Cześć, ja jestem Knitek, a to jest kolejny film z serii Losowe Granie. Yy... I coś teraz widzę, że tu się... Dobra, jesteśmy w grze Brutal Nature. Nature. Brutal, Natu... Brutal Nature. Tak, jak się pisze. I wchodzę sobie tutaj na serwer. Yy, tam jakiś... Na którym miałem najmniejsze pingi. O fuck. Nie! <laughs> Nie. Jeszcze jeden zgnój. Muszę wyjść. O, w mordę. A się zbiegło. Dobra, chyba tyle. No, jestem sobie na serwerze publicznym Brutal Nature. Nature. I tutaj już y, chciałem wam pokazać ogólnie tą grę, pokazać moje tutaj... O fuck, co to by... Niedźwiedź. To jakiś taki duży, bo już dwa przecinek dziewiętnaście mięsa. No, jest to gra y, survival, y, sandbox, w której to lądujemy sobie na takiej jakiejś wyspie i mamy na niej pełno drzew, złóż, gór i różnych takich zwierząt typu dziki i niedźwiedzie póki co. I możemy sobie tutaj e, budować coś i najważniejsze jest to, żeby przetrwać. To jest główny taki czynnik, główne nasze zadanie. I tak, ja w tym momencie mam przegrane tutaj, chwila, gdzie to się sprawdzało, stats. Mam przegrane trzydzieści godzin. W ciągu trzech dni zrobiłem dwadzieścia pięć godzin. Po prostu przez pierwszy dzień grałem cały dzień, tylko z przerwą na obiad i siusiu. I drugi dzień troszkę już tam chyba miałem przerwę z dwie godziny. I mniej więcej tak wyszło, że... Nie no, trochę tam więcej, bo to wiadomo. Od rana do wieczora nie grałem, bo by mi oczy siadły. W każdym bądź razie dużo strasznie czasu spędziłem naraz w tej grze. Wciągnęła mnie niesamowicie. Ale się już znudziła. A dlaczego? Bo zrobiłem wszystko. Ale w tym tygodniu gdzieś ma być update, więc mają, mają tam ma coś tam twórca dodać chemistry, czyli chemia, czyli jakieś tam pewnie jakieś mm, coś związanego z chemią. Tak, teraz był na przykład ładunki wybuchowe, proch strzelniczy, jakieś tam oleje, jakieś tam nitryt, acid, nie wiem, no nie tłumaczyłem tego wszystkiego, więc nie wiem dokładnie, co to jest. W każdym razie coś związane z chemią, takie chemiczne rzeczy. Okej, teraz ja bym chciał sobie tu naprawić tą dziurę. Hmm. To było tym.
Tak, niestety mój domek jest dość kruchy. A używam digla, więc yy, duża dziura od razu wypada. No, no to pokażę wam mój domek. Tu mamy łóżeczka, tu jest mój spawn point, tu jest nie mój spawn point, tylko nie wiem, który to jest który, ale to nie jest ważne. W tym miejscu mamy ognisko, na którym możemy sobie mięsko upiec. Domek jest wykonany z decitu, czy jakoś tak? Decit. T. No. W tym miejscu jest poprowadzony kabel z y, energią elektryczną. W tym momencie generator jest wyłączony, więc światła nie możemy zaświecić. Schodzimy sobie za kablem, włączamy latarkę pod G i wchodzę tutaj do mojej całej mm, maszynowni, tak jakby. Tu już mogę... Coś mi tu łazi nad głową, mogę wyłączyć latarkę, ale nie do końca. Dobra, w każdym razie, tak, tutaj mamy podstawowe stoły, na których możemy właśnie zrobić te różne materiały wybuchowe i tym podobne. Tu akurat jest T N T tak zwane, używa się go do wybuchowej amunicji. Gunpowder, proch strzelniczy do zwykłej amunicji. Mogę w-, już zrobić każdy rodzaj amunicji, znaczy nie każdy, ale mogę sobie, bo tu najpierw się robi, e, kasę dice, to jest pewnie jakaś pudełeczko, czy coś takiego. Później robimy łuski, nam potrzebne jest właśnie to jeden kasę dye i to się nie kończy. I z tego, za pomocą tego robimy sobie łuski, do których jest właśnie potrzebny koper, czyli miedzi. A następnie, jak już mamy te łuski, możemy sobie zrobić amunicję oraz haki. To jest podstawowy piecyk, większy piecyk i elektryczny piecyk, w którym to już możemy zrobić wszystko. Używałem przez chwilę chyba tutaj tego sworda najmocniejszego, czyli H S S, High Speed Steel Sword, ale on się do niczego nie nadaje, bo każdego potwor-, ten zwierzaczka rozwala całkowicie, więc nawet nie mogę mięsa ani skóry pozyskać. Więc nie polecam. Zrobiłem nam kilka broni, mam tutaj Digla, jakiegoś tam M dziewięćset jedenaście, yy, mam Dragunowa zrobionego standardowo i jeszcze chyba jakiś S M G. Yy, jak się nie mylę, to P P dwa tysiące, tak, to jest taka mała pyrkaweczka. Wszystko to mam pochowane, więc nie będę teraz wyciągał, bo nawet nie ma co pokazywać, bo to tylko tyle, że strzela inaczej. O. Hello. Tu miałem jeszcze jakiś piecyk taki większy do przetapiania Pig Iron w Steel albo w Wrought Iron, ale nie wiem, co się stało z tym, zniknął nagle po nocy. Może jak, y, G M tutaj sobie s-, G M, no. Twu, y, admin sobie stał, bo sobie z nim tam pisałem, jak wszedł na serwer. On tak jak tu stał, chował się przed niedźwiedziami, to prawdopodobnie niechcący strzelił coś. Ale to mniejsza z, tą, z tym, bo i tak tego nie używałem. Tu jest największy taki piecyk do przetapiania wszystkiego tam.
Jest mniejszy, troszkę i elektryczny, w którym wszystkiego nie możemy zrobić, ale to, co możemy zrobić, to oszczędzamy w tym momencie na yy, opale, czyli węglu. W dwóch rodzajach węgla. Mamy tutaj węgiel chyba kamienny i brunatny. Jeden jest w każdym razie gorszy, drugi lepszy. Tu jest, jest jeszcze coś takiego, które zmienia rudę, z której robimy pig, ogólnie robimy żelazo. W pig iron zmienia, ale to jest dość nieopłacalne, bo musimy użyć jeszcze innego materiału. No i przejdźmy do mojej elektrowni. To jest generator dwudziestokilowoltowy, którego nie używam, bo na postoi za dużo zużywa yy, opału. Za to używam sobie piątki, który bardzo jest opłacalny. Bardzo fajnie się go używa, nawet jak zapomnę, to wiele nie tracę. A ten po prostu jest dobry, jeśli by na przykład cztery piece tego typu naraz chodziły na full obrotach, a ile wsadzimy, tyle nam tutaj watów bierze. Czasami nawet, przeważnie to po tysiąc watów albo coś, szczególnie w tym, w piecyku do wypalania różnych rzeczy to nigdy nie jest full moc brana. Tu mam coś schowane. I to by było chyba tyle z tych rzeczy. Tu mamy jeszcze takie, tu jest jedno w drugim schowane. Jest jeden ognisko jest do światła, które się tylko świeci, a drugie jest do właśnie przepalania na skóry, na yy, robienie copper oxide, do tworzenia yy, węgla drzewnego i takie różne. No i tu są kopalnie, które są rozwalone, bo dorwałem lepszy kilof i zrobiłem sobie duże dziury. Ale tam nie ma co pokazywać. W każdym razie na przykład to jest ruda, z której robimy żelazo, taka czerwona. Później mamy jeszcze na przykład ta, ta z której robimy miedź, jest yy, fioletowa. Znowu węgiel jest albo taki, pra, szar, taki szarawy, ciemny, albo całkowicie czarny, co wtedy wygląda, to wygląda, jakbyśmy nic nie widzieli. W tym momencie jest to węgiel brunatny, z tego co się orientuję. Chociaż nie wiem, czy to jest brunatny, czy to jest ta drugie kamienny. Ja sobie tak nazwałem, bo jeden starcza na dużo, a drugi na mało i jeden jest jakby większej jakości, drugi mniejszej, więc sobie tak w ten sposób to nazwałem. No, tutaj mieści się arena, która, która jest moim pomysłem. No i właśnie, chciałem tego uniknąć, ale się nie udało. Jest moim pomysłem. Działa na tej zasadzie, że wchodzimy sobie tutaj, bierzemy najsłabszy pistolet, czyli M tysiąc dziewięćset jedenaście, czy nie, inny jeszcze, inny, bo to jest chyba automat. No, M dziewięćset jedenaście to jest automat. Bierzemy sobie jakiś pistolet, ten najsłabszy, amunicję do niego, tak ze sto. Ustawiamy set, spawn point na tym łóżeczku. No i z jednej strony wychodzi tutaj jeden zawodnik, z drugiej drugi, nie można przekroczyć tej linii. No i się nawalamy tak jak na przykład w, paintba-, w paintballu. I kto pierwszy padnie, ten przegrywa.
No i bo ogólnie tutaj się można tłuc na grandę cały czas, ale chciałem właśnie tutaj z tymi, bo tutaj grałem jeszcze z trzema Polakami, którzy już chyba też skończyli grać. Jeden osiągnął równie tak, tak jak ja wszystko już osiągnął, już go nie widziałem od tej pory. Yy, drugi po prostu jakoś chyba przestał po prostu, albo go nie mogę spotkać. Jakoś tak to jest. No, jeszcze nie wypróbowałem tej areny. W każdym razie jest tak zrobione, żeby to jest z brązowego, bo ogólnie jak się strzela, to to się rozwala cały teren. Więc ustawiłem to z innego materiału, żeby gdy on się przestrzeli, było widać to i było można to zreperować, a nie dostać się na zewnątrz. Na zewnątrz, żeby to cały czas ładnie wyglądało. Tutaj mi się nie chciało reperować tym, co trzeba, więc to tak, albo to chyba nawet nie ja. Nie wiem. Zobaczmy jeszcze chatkę. Tutaj jednego właśnie z Polaków też, który pewnie obejrzy ten film. O, dzik. W sumie on to chyba obejrzy. Hehe. Co jest z tą ścianą? Skubaniec chyba to nie robił jedynką, no. Te dziki troszeczkę czasami tak napastują ostro. Ojejku, jestem wyczerpany, nie mogę tu nic zrobić. Muszę sobie zjeść mojego, mm, trochę moich zapasów jedzonka. Okej, to są obsku-, to są obskubane, ten też. No, no i drzewo sobie pozyskujemy po prostu klikając Ewi. Tak łatwo jest dość. A ten to chyba wybudował ten dom w rzece, albo sobie zrobił coś takiego śmiesznego, bo tutaj woda jest w powietrzu. Gra jest w fazie alfa, więc nie jest dopracowana. Jest na Steamie, na Greenlightie, więc można głosować, żeby się dostała na Steama. No i chciałbym tu coś mu rozwalić, tylko... O! W ten sposób. Dobra. Ciekawe, czy jeszcze będzie grał. No, załadowało się. No to się tak za-, a, jest okienko. Co on tu ma? Wodę? Chciał chyba tak półpodwodny ten domek zrobić. Dobra, więcej mu nie będę już tutaj katował, skrzynkę ma pustą. Wracam do siebie. Niedźwiedź. Przy podstawowym pistolecie ta walka tak prosto nie wygląda, bo dzika trzeba dwa razy. W sumie Deagle to jest yy, pistolet, który taki jest w miarę optymalny. Yy, pomimo, że nie jest taki zbyt silny, bo czasami nawet dzika trzeba dwa razy strzelić, to wolę jego, bo mam wtedy, mam pewność, że po, lubię z nazwy i mam pewność, że przynajmniej nie rozwalę sobie dzika do szczątek, bo niektóre tam pistolety to różnie to z nimi bywa. Dragunowem to z niczego nic nie zostawało. Tam z innego też podobnie, z innych było trzeba znowu na kilka razy.
Deagle bierze średnio pięćdziesiąt obrażeń, a na przykład ten, co chce tam używać do areny, bierze dziesięć, więc jest też fajny. Ja mam w sumie teraz armor założony, ameliniowy, także nie wiem, jakby to na mnie ten damage wyglądał. W każdym bądź razie amunicja wybuchowa do granatników, jakie tutaj są dostępne, e, przebija wszystko i robi wielkie dziury. Gdzieś tutaj chyba są nawet niezałatane. Tak. To jest dziura po jednym... No, muszę przeładować. Wezmę ich mieczem. Jeszcze jeden biegnie tu. Okej, obdarłem wszystkie. E, to jest jedna dziura po jednym strzale z tego, z tej wybuchowej amunicji. Jest tylko jeden chyba tutaj. Nie. Jest do, są dwa granatniki albo trzy tutaj dostępne i są tylko dwa rodzaje y, amunicji, czyli dwa typy wybuchowej amunicji. No i takie, taka to jest dziurka po tej słabszej wersji. <laughs> To jest po słabszej wersji. To był, yy, tak miałem to załadowane i zobaczyłem, gdzie on jest tu, że leci sobie ten niedźwie-, niedźwiedź. Strzeliłem go raz i on tak sobie na środku tam smutno leżał. Więc w taki sposób to wygląda. Yy, ale później już się nie bawiłem tą amunicją, bo jak się pochwaliłem, że bardzo fajna jest do twórcy, to prosił, żebym nie rozwalił całej mapy. <laughs> Więc tak sobie pomyślałem, żeby szkoda, żeby mapę odnawiał czy coś resetował, bo to jest moja chata, moje wszystko, więc e, nie będę niszczył. I ogólnie sobie tutaj z wszystkimi, którzy, którymi tutaj grałem przez te kilka dni, trzy, <laughs> to ustaliliśmy sobie taką zasadę, że kto nie Polak to i jest agresywny, to mu w zęby. No i w ten sposób dwóch przepłoszyliśmy, co nas cały czas tłukli. Czyli tak od, zrespili się i od razu nas strzelali. A że już troszeczkę byliśmy bardziej tu ogarnięci, wiedzieliśmy, jak się gra i mieliśmy trochę więcej broni i lepszej, to nie chciało im się długo grać. No i ogólnie tutaj nikt nic nie kradnie na, na razie. Fajna atmosfera. Też nikt nie gra, więc jeszcze lepiej. No, to chyba by było na tyle. Chociaż mógłbym coś jeszcze pokazać. Skrzynka fajna jest. Możemy sobie tu wszystko schować. O właśnie, jeszcze pokażę w craftingu tutaj, co to ja mam. No, w craftingu możemy sobie robić takie różne rzeczy. Od pod takich e, bazowych do zaawansowanych, przez takie pośrednie. E, table jest zwykły, tylko jeden. Mogę teraz na przykład, mam materiały na pięć kilowatów generator. E, zróbmy sobie coś na przykład, coś na przykład to. To jest akurat puszka połączeniowa do kabli elektrycznych. No i craftuje się na tej zasadzie, że klikamy sobie dwa razy i to się robi i możemy sobie później wszystko robić. Tak samo jest z tymi stołami, tym wszystkim. Też się to samo robi. Materiały, tutaj jest ich mam też sporo, bo on, mam najlepszy kilof i tym najlepszym kilofem przez chyba trzy godziny siedziałem w podziemiach.
Mapa jest strasznie głęboka, chyba z pięć, z dziesięć albo piętnaście minut się kopie ciągle w dół i dopiero się wtedy do, dotrze do dołu. No to to są akurat te rzeczy z chemii. Czy coś z broniami ma być zrobione. Jedna rzecz mi się bardzo fajnie tutaj, bardzo mi się podoba, ale to bardzo. Yy, Parametry broni są wzięte z rzeczywistych, prawdziwych broni. Dragunów ma tyle samo, taką samą prędkość wylotową jak w rzeczywistości oraz taką samą amunicję i mniej więcej te same parametry. Zrobione jest tak w przypadku wszystkich tutaj broni, które są ee, stworzone w tej grze. I to mi się strasznie podoba, jako fan, jako fana, jako fan... Nie, jest, nie. Za wcześna godzina. Jestem fanem ogólnie broni palnej i jara mnie takie coś, że ktoś tak yy, realnie odwzorował wszystkie tutaj rzeczy związane z bronią. No. I to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia. Gra jest póki co darmowa, preorder dziesięć dolców czy siedem, czy jakoś tak, później będzie ponoć dwadzieścia. Więc jak ktoś chce sobie kupić, może teraz, ale zawsze wiadomo, projekt może upaść. Ale zachęcam do kupna. Ja na razie sobie gram na tej darmowej alfie, bo w wyższej wersji nie ma, a na przyszłość chyba raczej nie będę w to grał już, więc na razie.